Bohaterem konkursu Eko Hero w kategorii gmina do 30 tysięcy mieszkańców została gmina Brzesko. Jury doceniło termomodernizację szkół i przedszkoli oraz wymianę kopciuchów na ekologiczne kotły gazowe.
Wspiera wszelkie działania na termomodernizację budynków użyteczności publicznej, buduje ścieżki edukacyjno-przyrodnicze, wspiera akcje edukacyjne i konkursy nie tylko o czystym powietrzu, ale również o odpadach i o segregacji odpadów. Ponadto przystąpiła do projektu międzygminnego projektu na instalację paneli fotowoltaicznych.
W Ogródku Jordanowskim, gdzie powstał edukacyjny kompostownik, mieszkańcy gminy mogą dowiedzieć się więcej o zasadach segregacji odpadów.
W samym mieście też pojawiło się kilka ciekawych elementów, między innymi recyklomat, który wygraliśmy w konkursie ogólnopolskim, w którym startowała dosyć duża grupa gmin, bo chyba ponad 150 czy 160 gmin, a jako jedna z sześciu gmin w skali kraju otrzymaliśmy recyklomat, który został zainstalowany w centrum miasta i dzięki temu recyklomatowi mieszkańcy mogą oddawać pety, butelki plastikowe i wymieniać je za punkty. Za te punkty z kolei otrzymują różnego rodzaju zniżki, bonifikaty, czy przy wstępie na basen, czy też na kręgielnię.
Jak twierdzą naukowcy, przy produkcji plastikowych opakowań wykorzystywanych jest ponad 4000 chemicznych substancji. Dlatego warto dbać o środowisko i oddawać plastik do recyklingu. Ewelina Dziuba-Krajewska, Telewizja EkoMałopolska.